Nie widzę po prostu plusów jakiejś takiej jednej y, rzeczy, jednej, jednej, jednej sfery, powierzchni, w której Polski Związek Kolarski byłby skuteczny. Nie widzę, żeby mieli choć jedną rzecz ogarniętą i ją robili dobrze. Po prostu czegoś takiego nie ma.
Jeżeli fortuna kołem się toczy, to w Polskim Związku Kolarskim toczy się tylko seria niefortunnych zdarzeń. Bałagan i chaos, jaki można zastać w Polskim Związku Kolarskim, jest przepotężny. Mówimy bowiem o związku, który nie ma żadnych pieniędzy. Ma za to dwadzieścia milionów złotych długu, nowe stroje zamówione na Igrzyska Olimpijskie dla naszych kolarzy, które nie spełniają wymagań Międzynarodowej Unii Kolarskiej, trenera, który najpierw musi złapać gołębie, żeby przeprowadzić później trening, lojalki dla pracowników związku, a także trenerów na dwadzieścia lat, pieniądze przekazywane przez ministerstwo w taki sposób, żeby ominąć komornika, i trenera skazanego za przestępstwo na tle seksualnym, który w tym roku został zaproszony na specjalną sesję zasłużonych dla polskiego kolarstwa. Mam wrażenie, że w wyścigu o najbardziej absurdalny związek sportowy w Polsce Polski Związek Kolarski uciekł peletonowi, jest daleko z przodu, dzierży żółtą koszulkę lidera i nie zamierza jej łatwo nikomu oddać.
Partnerem głównym kanału Zero jest rocketjobs kropka p l, gdzie wybierasz spośród tysięcy ofert pracy. Od teraz także dla kierowców, gastronomii i ochrony zdrowia.
Partnerem programu jest S F D, producent All Nutrition Fit King Delicious. Bądź najlepszą wersją siebie.
Partnerem kanału Zero jest S T S. GameChanger. Dwa gole przewagi i kasa na koncie.
Partnerem technologicznym kanału Zero jest X kom.
Żeby zrozumieć sytuację w Polskim Związku Kolarskim, trzeba się cofnąć w czasie do dwóch wydarzeń. Pierwsze z nich to otwarcie w dwa tysiące ósmym roku nowoczesnego, krytego toru kolarskiego w Pruszkowie. Inwestycja, która kosztowała prawie sto milionów złotych. Po zakończeniu budowy trzeba było jednak dokonać poprawek, którymi zajął się główny wykonawca obiektu, a więc firma Mostostal Puławy. Te poprawki kosztowały blisko sześć milionów złotych, ale za fakturę wystawioną przez Mostostal Puławy nie miał kto zapłacić i stąd wziął się dług, który dzisiaj wynosi blisko dwadzieścia milionów złotych. Rok dwa tysiące siedemnasty, delikatnie mówiąc, też nie był najłaskawszy dla polskiego kolarstwa. Do tego czasu Polski Związek jakoś funkcjonował. Jakoś to słowo kluczowe, bo ministerstwo finansowało związek między innymi dzięki ugodzie podpisanej z komornikiem przez Polski Związek Kolarski. Ale niestety, w dwa tysiące siedemnastym roku w Polskim Związku Kolarskim wybuchła seks afera, w której za przestępstwo na tle seksualnym został skazany trener, dyrektor sportowy Andrzej Piątek. Splot tych wydarzeń sprawił, że od związku odwrócili się sponsorzy. Ministerstwo przestało bezpośrednio dotować związek. Również ugoda z komornikiem została zakończona. Polski Związek Kolarski od tego czasu musiał zmagać się już nie tylko z potężnym problemem finansowym, ale jeszcze większym problemem wizerunkowym. Sam Andrzej Piątek twierdzi, że cała ta afera jest efektem ataku na jego osobę i w rozmowie telefonicznej powiedział mi, że będzie walczył o swoje dobre imię. W to nie wnikam, ten temat zostawiam, Ale tutaj przy okazji dochodzimy do pierwszego absurdu. W tym roku prezes Wielkopolskiego Związku Kolarskiego, który jednocześnie jest również operatorem środków finansowych pozyskanych od ministerstwa, zorganizował specjalną sesję, na którą zaprosił zasłużonych dla polskiego kolarstwa. W gronie zaproszonych znalazł się również Andrzej Piątek, który, przypomnę, wciąż ma wyrok za przestępstwo na tle seksualnym. I powiem uczciwie, że nie wiem, kto dba o wizerunek Polskiego Związku Kolarskiego i Wielkopolskiego Związku Kolarskiego, ale kimkolwiek jesteś, robisz to źle. Wróćmy do tego, co obecnie dzieje się ze związkiem. Polski Związek Kolarski to bankrut, który ma dwadzieścia milionów złotych długu, kilkunastu wierzycieli i komornika, którego wspólnie próbuje omijać z Ministerstwem Sportu. Pieniądze, które trafiają na kolarstwo, z Ministerstwa Sportu, na szkolenie młodzieży, na zgrupowania, trafiają do Wielkopolskiego Związku Kolarskiego tylko po to, żeby nie mógł zająć ich komornik, który ciąży nad Polskim Związkiem Kolarskim. Działanie jak najbardziej szlachetne. Czy zgodne z prawem? Możliwe, że tak. Czy uczciwe i moralnie zgodne? Tutaj mam spore wątpliwości. To zresztą nie jedyny sposób na omijanie komornika, który uskuteczniany jest przez Polski Związek Kolarski, bo w dwa tysiące piętnastym roku do życia została powołana Fundacja Wspierania Polskiego Kolarstwa. I ta fundacja na mocy porozumienia z Polskim Związkiem Kolarskim uzyskała nieodpłatnie prawa do wizerunku polskich kolarzy. I w zasadzie w imieniu związku podpisuje umowy sponsorskie. W zeszłym roku było to około czterystu tysięcy złotych, jak mówi nam prezes.
Cała kwota się z pamięci podam, że jest to między trzysta a trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Może między trzysta a czterysta tysięcy. To jest suma wszystkich wpływów, jakie udało nam się pozyskać i cała ta kwota jest przekazana, przekazywana wprost na wyjazdy kolarzy.
I okej, z jednej strony jest to jakieś konkretne działanie prezesa Makowskiego, żeby dług, którego w zasadzie on nie zaciągnął, ominąć, a żeby jakieś pieniądze dla polskiego kolarza pozyskać. Pytanie, czy jest to uczciwe. Obecnie mamy sytuację, w której komornik widzi na koncie Polskiego Związku Kolarskiego pustki, więc nie może oddać wierzycielom należytych im pieniędzy. W dodatku dług stale rośnie i tutaj koło się zamyka. Na dodatek jest to błędne koło. Polskie kolarstwo ledwie zipie i w zasadzie jest coraz gorzej, bo jak powiedział mi jeden z członków Komisji Rewizyjnej Polskiego Związku Kolarskiego, dług poprzez odsetki każdego dnia rośnie o około cztery tysiące złotych. Tak więc jeśli wizerunkowo związek leży, finansowo związek leży, to może na linii Polski Związek Kolarski, a trenerzy i kolarze jest jakaś dobra energia, może tam jest jakaś dobra relacja? No niestety, z tych kół także ucieka powietrze. Przekonać o tym mogliśmy się podczas zakończonych niedawno Igrzysk Olimpijskich w Paryżu, kiedy to swoje żale wylewali czołowi polscy kolarze, między innymi Mateusz Rudyk, a więc medalista Mistrzostw Świata i Europy, Daria Pikulik, nasza wicemistrzyni olimpijska,
Mimo tego, jak wygląda nasza sytuacja, mimo tego, że w lutym musiałam sama sobie zapłacić za zgrupowanie, że do kwietnia jeszcze nawet nie mieliśmy informacji odnośnie finansowania, nie mieliśmy rowerów, nie mieliśmy nic. Kombinezony dostaliśmy dzień przed startem Także myślę, że to nie jest wina też nas i tak samo jak Mateusz walczył tutaj bardzo dobrze do końca, tak samo my walczyłyśmy, możemy być z siebie dumne za to, co zrobiłyśmy, za to, jak wygląda nasza sytuacja.
Czy Krzysztof Maksel, również nasz były olimpijczyk, a teraz komentator Eurosportu.
To ja powiedziałem dzisiaj na antenie Eurosportu, że zarząd Polskiego Związku Kolarskiego działa nieudolnie. To ja poprosiłem, żeby działacze nie przyjeżdżali na lotnisko i nie gratulowali naszym zawodnikom, dlatego że nie ma w tym ani grama ich zasługi. To ja powiedziałem, że zarząd nie wykorzystał żadnej z okazji, żeby poprawić sytuację naszych zawodników. To ja powiedziałem, że całe środowisko kolarskie czeka na październik i na nowe wybory po to, żeby wybrać nowe, lepsze władze. To ja przed momentem dostałem od prezesa wiadomość, że będą kontaktować się ze mną jego prawnicy. Ale mogę to powiedzieć, dlatego że nie jestem pracownikiem Polskiego Związku Kolarskiego i nie dostałem, jak oni, do podpisania umowy, która zamyka mi usta na dwadzieścia pięć lat.
Do tematu wspomnianej przez Maksela lojalki jeszcze wrócimy, bo mimo że podpisali ją trenerzy polskiej kadry, to oni również wyrazili swoją opinię na temat prezydium Polskiego Związku Kolarskiego.
Ja właśnie jestem przyjacielem polskiego kolarstwa i dlatego głośno o tym mówię. I wracając do tematu, czy, czy największe zarzuty. Ja bym bardziej odwrotnie chciał powiedzieć, że nie widzę plusów w tym momencie. Nie widzę po prostu plusów jakiejś takiej jednej rzeczy, jednej, jednej, jednej sfery, powierzchni, w której Polski Związek Kolarski byłby skuteczny. Nie widzę, żeby mieli choć jedną rzecz ogarniętą i ją robili dobrze. Po prostu czegoś takiego nie ma.
Brak sprawczości, brak prawidłowych rozmów, brak dialogu to jest jeden z głównych zarzutów Polskiego Związku Kolarskiego. Po prostu ja uważam, że nie da się pisać, tylko trzeba rozmawiać. Nie da się straszyć, tylko trzeba rozmawiać, prowadzić dialog. Wszystkie lojalki, czy zastraszenia, czy yy, pisma pisane nie w odpowiedniej formie nie przyniosą żadnych pozytywnych efektów.
Tak więc jak widzimy, relacje na linii związek, a trenerzy również nie są najlepsze, przynajmniej relacje tych trenerów, z którymi porozmawialiśmy. Inna kwestia, że prawdopodobnie ze wszystkimi trenerami nie udałoby nam się porozmawiać, bo podobnie jak pracownicy związku, trenerzy mają podpisane lojalki na dwadzieścia lat lub, jak woli mówić prezes Makowski, umowę o poufności.
Jeżeli ktoś nie chce ujawniać danych poufnych, to podpisze tą umowę i na pięćdziesiąt lat, i na sto lat, i na wieczność. Ja uważam, że jest to no, zupełnie normalna praktyka. N D A funkcjonują w świecie biznesu, podpisuje się N D A, tak żeby dwie strony mogły sobie zaufać, żeby miały pewność, że ta druga strona nie przekaże żadnych informacji.
Oczywiście, że takie umowy podpisuje się w biznesie. Tylko czy trenerzy kadry też powinni podpisywać takie umowy na dwadzieścia lat pod groźbą utraty pracy?
Co mogą ci trenerzy powiedzieć? Że Polski Związek jest bankrutem, ma dwadzieścia złotych milionów długu, że nie ma pieniędzy? Przecież wszyscy to wiedzą. Dla mnie jest to próba kneblowania ust osobom związanym z kolarstwem.
Jeżeli bym nie podpisał, kończy się automatycznie moja współpraca ze Polskim Związkiem. Jeżeli byłoby coś yy, nie takiego powiedzianego, byłoby coś powiedzianego, yy, które by nie pasowało Polskiemu Związkowi Kolarskiemu czy, czy pozostałym yy, tworom, mogą nas skarżyć z powództwa cywilnego, bo wtedy działamy na niekorzyść Polskiego Związku, wizerunkowo, wizerunkowo traci Polski Związek, bo traci automatycznie sponsora, czy fundacja traci sponsora, czy, czy po prostu arena traci sponsora. I wtedy jest, i wtedy jest, i wtedy jest y, jakiś tam y, takie zaczepienie do tego, żeby nas można było zaskarżyć.
Jak widać, próba nieudana. Inna kwestia, że wątpliwości co do tych umów poufności miał również Stanisław Trociuk, a więc zastępca Rzecznika Praw Obywatelskich, o czym pisał Marek Bobakowski na łamach Sportowych Faktów. Ale pójdźmy dalej. Im bliżej jestem kolarstwa w Polsce, im bliżej jestem Polskiego Związku Kolarskiego, tym bardziej mam wrażenie, że oni sami, jadąc na tym rowerze, wkładają sobie kije w szprychy. Przejdźmy do tych nieszczęsnych strojów. Przecież to jest temat tak kompromitujący, tak kompromitujący. Już nawet nie chodzi o to, że Daria Pikulik dostała te stroje na dzień przed startem. Polski Związek Kolarski, a właściwie Wielkopolski Związek Kolarski, który jest operatorem finansowym Polskiego Związku Kolarskiego, zamówił nowe stroje dla polskich kolarzy na Igrzyska Olimpijskie. Nowe stroje, nowiusieńkie stroje, które Polacy dostali na Igrzyska Olimpijskie w Paryżu. Ale jak się okazuje, na kilka dni przed startem, stroje, w których Polacy jechać nie mogą.
No i w tym momencie ja poszedłem z naszymi samplami. My tam się też, już w Paryżu, tak, do tych, do tych komisarzy z U C I.
Już w Paryżu.
Zostawiłem im ten stroje. Sprawdzili ten strój, za pół godziny wrócili do mnie, mówi, słuchaj, to nie jest ten, nie ma takiego stroju. Nogi mi zmiękły po prostu. Mówię, jak nie ma, idziemy, nie? Zacząłem oglądać jeszcze raz dokładniej. Mówię, rzeczywiście, to nie jest ten materiał. To jest zupełnie coś innego. Odrzucili po prostu nam te stroje. Mamy e, sierpień, piątek, czyli tak, urlopy, weekend nikt nie pracuje. Czekamy do poniedziałku. W poniedziałek, e, jakby już wcześniej z Gosią Jasińską, która była na miejscu w Paryżu, dogadaliśmy i tak dalej, całą, całą procedurę logistycznie i tak dalej. Szybko wymiary, już nie wiem jaka tam była procedura, ale, ale tutaj wszyscy fruwali po prostu na wysokości Lamperii. Wszystkie te wymiary, które my, które my zbieraliśmy dla Parentini, to szybko wysłaliśmy do BioRacer, do Belgii. Producent się też chwilę zastanawiał, czy zdąży, czy nie będzie lipy po prostu z tego wszystkiego. No i okazało się, że, że, że było zielone światło, dobra, jedziemy. No i udało się na środę w dwa dni. Udało się na środę uszyć naprawdę, uważam, że cholernie dobre kombinezony na ten start.
Ale co nas to nerwów kosztowało, to, to, to możecie sobie tylko wyobrazić.
My kombinezon dostaliśmy dzień przed startem, późnym wieczorem, więc nie było żadnej możliwości objeżdżenia tego kombinezonu. Dzięki tylko i wyłącznie Gosi Jasińskiej, która naprawdę stanęła na wysokości zadania, te kombinezony dotarły do nas i mogliśmy wystartować w igrzyskach. W przeciwnym razie byśmy pojechali na wycieczkę do Paryża i byśmy wrócili.
Tutaj należy wspomnieć, że na Igrzyskach Olimpijskich w Tokio polscy kolarze startowali w strojach polskiego producenta. Zachwalali te stroje. Co więcej, trenerzy kadry, a także sami kadrowicze wyrażali chęć, żeby w tych strojach startować również w Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu. Ale tutaj niestety po raz kolejny wychodzi nieudolność Polskiego Związku Kolarskiego. Bo żeby Polska lub jakakolwiek firma stała się producentem strojów kolarskich na Igrzyska Olimpijskie, wcześniej rodzimy związek musi zgłosić te firmy do Międzynarodowej Unii Kolarskiej. No i Polski Związek na prośbę polskich producentów zgłosił te firmy do Międzynarodowej Unii Kolarskiej, która odpowiedziała, że są pewne błędy formalne, które należy poprawić. Z taką wiadomością Polski Związek wrócił do polskich producentów. Oni te błędy formalne rzekomo poprawili, ale tutaj kontakt się urwał. Bo jak mówi prezes Rafał Makowski, wiadomości zwrotne od Międzynarodowej Unii Kolarskiej trafiały na skrzynkę mailową, której nikt nie sprawdzał.
Niejednokrotnie U C I mailowało w tej sprawie do Polskiego Związku Kolarskiego e, od, no, od jakiegoś czasu i przez, przez długi też czas, kilkukrotnie, niestety bez odpowiedzi. W którymś momencie nawet ja dostałem informację na ostatnim Pucharze Narodów, że waszych, waszych partnerów, waszych producentów odrzuciliśmy. W tym momencie tak też troszkę, troszkę się ciepło zrobiło, bo, e, no bo o tym powiedzieliśmy głośno, ci, ci nasi partnerzy rzekomi e, no też odnieśli się do tego, pisali z U C I i tak dalej. Po prostu minął deadline, koniec historii. W tym momencie zostawili, zostaliśmy troszkę pod ścianą e, postawieni, no bo musieliśmy wybrać producentów, którzy są zgłoszeni przez inne nacje i tak naprawdę pozostał nam niespersonalizowany towar z półki.
Niestety wiadomości, które Międzynarodowa Unia Kolarska wysyłała, no nie trafiły na ten adres ogólny, który jest cały czas monitorowany. Poszła na inny adres,
Dzisiaj ta wiadomość jest odnaleziona?
jest odnaleziona.
I w tamtej skrzynki pocztowej do tego czasu nikt nie otwierał?
Nie chcę wskazywać nazwisk. Odpowiadam za tą organizację. Skontaktowałem się ze wszystkimi departamentami Międzynarodowej Unii Kolarskiej, prosząc o przekierowanie pełnej korespondencji na, na właściwy adres i tylko na ten adres.
Natomiast no, tutaj widzę winę po stronie biura P Z K O L.
Czy to koniec festiwalu absurdu w Polskim Związku Kolarskim? Nie, idźmy dalej. Jak już wcześniej wspomniałem, Polski Związek Kolarski nie ma żadnych pieniędzy. I to jest kwestia ostatnich kilku lat. To nie jest kwestia zaniedbania z zeszłego roku czy z ostatnich dwóch lat. To jest kwestia naprawdę ciężkiej pracy wielu prezesów. Tak więc też nie będę rozliczał prezesa Makowskiego za to, że Daria Pikulik na początku musiała z własnych pieniędzy opłacać te wszystkie treningi, bo teoretycznie sprawą tą powinien zająć się Wielkopolski Związek Kolarski. Ale jak mówi nam trener Ratajczyk, dzięki srebrnemu medalowi Darii Pikulik polskie kolarstwo stanęło przed szansą otrzymania za darmo naprawdę fajnych pieniędzy. Mówimy o dwustu pięćdziesięciu tysiącach złotych. Ale tutaj również, zdaniem trenera Ratajczyka, wychodzi nieudolność polskich działaczy i pieniądze przepadną.
Za srebrny medal Igrzysk Olimpijskich federacji przysługuje dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Tylko na dziewięćdziesiąt procent my nie dostaniemy nic. Dostaniemy tak zwaną figę. Ze względu na to, że nie zos-, zostały złożone dokumenty do Polskiego Związku, znaczy Polskiego Związku Kolarskiego do ministerstwa na szkolenie. A żadna inna instytucja oprócz Polskiego Związku Kolarskiego nie mogła złożyć tych dokumentów. Ja myślę, że po prostu sprawczość Polskiego Związku Kolarskiego względem wszystkich składań dokumentów jest bardzo, bardzo, bardzo niska.
Tak więc pieniędzy nie ma. Wizerunek leży. Relacje z polskimi trenerami i kolarzami również są, delikatnie mówiąc, średnie. To może przynajmniej ta wielka, potężna arena Pruszków, na której trenują polscy kolarze, która miała być wizytówką polskiego kolarstwa. Może tam znajdziemy coś dobrego. Tor już na pierwszy rzut oka wygląda na zaniedbany. Ale umówmy się, utrzymanie takiego toru w Pruszkowie łatwe nie jest. To kwota rzędu dwóch, trzech milionów złotych rocznie. I w zasadzie zarządzający tym torem, a więc spółka Arena Pruszków, jakąś pracę wykonuje. Problem w tym, że chyba nie do końca dobrze im idzie, bo szukając pozytywów w obiekcie możemy trafić na gołębie.
Obiekt sportowy za tyle pieniędzy, który jest przeznaczony dla sportowców wysokiego wyczynu, powtarzam, wysokiego, nie powinien być eksploatowany przez zwierzęta. Tego po prostu nigdzie na świecie się nie robi. No to były też kuriozalne takie troszkę sceny tutaj, jak po, tych, po tym ostatnim ewencie z ptactwem parę gołębi uciekło po prostu, nie? No i wiadomo, jak to wygląda. Te gołębie coraz lepiej się tu czują, e, robią swoje fizjologiczne potrzeby tam, gdzie nie trzeba, na przykład na, na, na jezdnię naszego toru. No i to, to, to też takie sceny śmieszne, jak trener Igor w tym wypadku biega z kocem i gdzieś tam kusi te gołębie jakąś bułeczką, jakimś czymś i po prostu próbuje tego gołębia złapać. No to wiadomo, drugi już się, yy, kolokwialnie mówiąc, jorgnął, że coś jest nie tak i już mnie unika przez dwa kolejne dni i ja go gonię dopiero za trzy dni, nie? Także to, no, to jest obraz, właśnie taki groteskowy obraz Tego wszystkiego tutaj.
Wasz obiekt jest w takim stanie, jaki jest, ale najgorszym z tego wszystkiego to jest to, że są wynajmy toru dla wystawców. Wystawców psów, wystawców gołębi, kur i to jest najgorszą bolączką tego obiektu. Ze względu na to, że mamy zawodników alergików. Po takiej wystawie miesiąc czasu, dwa tygodnie minimum, zawodnicy nie mogą wejść na tor, nie mogą trenować na pełnych obrotach ze względu na to, że to wszystko się unosi w powietrzu. Zarówno po wystawie kur, ptaków, gołębi, jak i po wystawie y, psów. Nie da się trenować przez najbliższe dwa tygodnie do miesiąca czasu. To jest przy braku prawidłowej wentylacji. Jak ta wentylacja byłaby prawidłowa, można by pominąć to. Natomiast przy takiej wentylacji, jaka jest w tym obiekcie, nie da się robić takich wystaw. Można robić wszystko, tylko nie wystawy zwierząt.
I ja rozumiem, że dzięki tym wystawom gołębi jakieś pieniądze udaje się pozyskać. Ale w tym przypadku powiedzenie lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu nie działa. I żeby było jasne, ostatecznie polscy kolarze korzystają z tego toru. Korzystają i płacą. Bo jak się dowiedzieliśmy, reprezentacja Polski za godzinę treningu na torze musi zapłacić siedemset pięćdziesiąt złotych. Natomiast inne grupy komercyjne, które chcą na tym torze potrenować, pojeździć, płacą dwieście pięćdziesiąt złotych, a więc o trzysta procent mniej. Taki ruch ma z jednej strony zapewnić funkcjonowanie obiektu i opłacenie rachunków, ale z drugiej strony to de facto i tak są pieniądze Polskiego Związku Kolarskiego, który tych pieniędzy nie ma, więc to wszystko pozostaje w jednym worku. Czy siedemset pięćdziesiąt złotych za godzinę treningu dla polskiej kadry to dużo? Wystarczy spojrzeć na ceny torów w innych państwach.
Aktualnie stawka wynosi siedemset pięćdziesiąt złotych za godzinę treningu. Z tego co pamiętam, to na początku roku, będąc na Majorce, płaciłem chyba sześćdziesiąt euro za godzinę i sześćdziesiąt osiemdziesiąt euro na Litwie w Poniewieżu.
To nie koniec działań Polskiego Związku Kolarskiego, które delikatnie mówiąc budzą naszą wątpliwość. Bo mamy dyrektora sportowego, byłego kolarza Marka Rutkiewicza, który zamieszany był w aferę dopingową, w którego bagażach, w którego mieszkaniu znaleziono niedozwolone środki. Ministerstwo Sportu rekomendowało nawet, żeby nie zatrudniać tego człowieka. Ale Polski Związek Kolarski zatrudnił. Marek Rutkiewicz, podobnie jak cały zarząd, za swoją pracę nie pobierają wynagrodzenia. Pracują społecznie. Można więc tutaj powiedzieć, że jaka płaca, taka praca. Zostawmy już to wszystko. Zostawmy to wszystko, co przed chwilą przeanalizowaliśmy. Czy o urzędującym od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku prezesie Polskiego Związku Kolarstwa Rafale Makowskim mogę powiedzieć coś dobrego?
Mogę, bo jak już wcześniej wspomniałem, prezes Makowski za swoją funkcję nie pobiera wynagrodzenia. Podobnie zresztą jest z funkcją członka Rady Nadzorczej Areny Pruszków, którą też wykonuje społecznie. Społecznie również jest członkiem Rady Fundacji Wspierania Polskiego Kolarstwa. I jeżeli wierzyć prezesowi Makowskiemu na słowo, to istnieje szansa, że uda mu się coś, czego nie udało się żadnemu prezesowi od roku dwa tysiące siedemnastego. Polski Związek Kolarski od roku dwa tysiące siedemnastego nie pokazał żadnego sprawozdania finansowego, co mocno utrudniło mu budowanie relacji z Ministerstwem Finansów, a także ze sponsorami.
My poświęciliśmy mnóstwo energii, mnóstwo czasu. Byliśmy obsługiwani przez absolutnych profesjonalistów w tym zakresie i te sprawozdanie finansowe jako pierwszy zarząd przygotowaliśmy. To sprawozdanie finansowe jest obecnie badane przez panią biegłą rewident i w ciągu kilku tygodni spodziewamy się zakończenia tego badania. Ja jestem dobrej myśli. To badanie, zakończenie tego badania pozwoli nam na oddanie do badania sprawozdania finansowego dwa tysiące osiemnaście, dziewiętnaście i tak dalej. Te badania będą już dużo łatwiejsze, dlatego że w roku dwa tysiące siedemnastym Polski Związek Kolarski rozliczał osiem programów ministerialnych. Cała dokumentacja mieściła się w ponad siedemdziesięciu segregatorach. Zaksięgowaliśmy trzy tysiące sześćset dekretów księgowych. I to był ten potężny rok dwa tysiące siedemnasty, z którym kilka zarządów nie miało sobie poradzić. My zrobiliśmy to.
Tutaj pytanie jest inne. Czy prezes Makowski z takimi długami związku, z takimi kontaktami, jeżeli chodzi o trenerów, o zawodników, z takim wizerunkiem Polskiego Związku Kolarskiego jest w stanie wyprowadzić ten związek na prostą? Nie wydaje mi się. Inna kwestia, że moim zdaniem jest to zadanie, któremu nikt nie jest w stanie sprostać. Czy prezes Makowski dostanie czas na wyprowadzenie Polskiego Związku Kolarskiego? O tym dowiemy się pod koniec roku, kiedy odbędą się wybory na nowego prezesa Polskiego Związku Kolarskiego. Dowiemy się, chyba że minister sportu Sławomir Nitras złoży do sądu wniosek o likwidację związku, a o takiej możliwości słyszałem od pracowników Polskiego Związku Kolarskiego. To by znaczyło, że związek już dalej nie pojedzie, a jego historia zatoczy koło.
Partnerem głównym kanału Zero jest rocketjobs kropka p l, gdzie wybierasz spośród tysięcy ofert pracy. Od teraz także dla kierowców, gastronomii i ochrony zdrowia.
Kopiuj kupony najskuteczniejszych graczy w strefie inspiracji S T S.
Partnerem technologicznym kanału Zero jest X kom.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.